Pierwsza część materiału będzie o tym, dlaczego nie warto ślepo słuchać ludzi sukcesu, a druga o tym, co w takim razie należy robić, żeby nie było zbyt pesymistycznie. Dlaczego człowiek sukcesu, który odniósł niebotyczny wynik, nie powinien uczyć innych, jak dokonać tego samego? Odpowiedź jest prosta. O ile jego wskazówki, co należy robić, mogą brzmieć wiarygodnie, to trudno się spodziewać, by znał inną perspektywę niż swoją własną. Trudno też, żeby wiedział, czego nie powinno się robić i co stoi na przeszkodzie na drodze do sukcesu. Historie sukcesu są nadmiernie reprezentowane w stosunku do historii porażek. Przysłowie historie piszą zwycięzcy jest bardzo prawdziwe. Inwestorzy przeszacowują swoje szanse na sukces przez wyniki innych działalności, które osiągnęły sukces. Informacje o sukcesach innych mają pewną przykrą własność. Ukrywają porażki. Przykładowo, Arnold Schwarzenegger będzie opisywał swoją filozofię życia jako zawsze stawianie na plan A i nieposiadanie planu B. I może to brzmi bardzo skutecznie, ale taką filozofię życia miało również setki tysięcy bezdomnych w Stanach Zjednoczonych. Ale ktoś taki nigdy nie będzie miał szans powiedzieć głośno: pomyśl o planie B, bo miejsc na szczycie jest ograniczona liczba. Miejsc w NBA jest 450, ale kilkadziesiąt milionów dzieciaków na całym świecie chce się tam dostać. I tak jest w większości dziedzin, że ludzi odnoszących spektakularny sukces jest bardzo mały procent, ponieważ miejsc jest bardzo mało. I ten mały procent dodatkowo ma głos. Możemy wyodrębnić cztery podstawowe czynniki wpływające na sukces. Pierwszy to kontekst. Sukces zależy od warunków rynkowych, konkurencji, zapotrzebowania, odpowiedniego momentu wejścia na rynek, czyli od czynników, które nie zależą bezpośrednio od nas. Przez kontekst, czas i okoliczności, literalne podążanie za radami ludzi sukcesu i staranie się powtórzenia ich sukcesu zawsze będzie się kończyć porażką, bo będziemy działać w innym kontekście, w odmiennych uwarunkowaniach rynkowych. Drugi czynnik to unikalność. Każdy biznes jest inny, chociażby przez to, że ludzie są różni, posiadają inne geny, inteligencję, temperament, tolerancję na stres, odporność na kontuzję, wychowanie. Spójrzmy na topowych sportowców, nie umniejszając im oczywiście sukcesu. Robert Lewandowski wychowywał się w sportowej rodzinie. Ojciec Krzysztof uprawiał judo i grał w piłkę nożną w Hutniku Warszawa. Matka Iwona była siatkarką pierwszoligowego AZS Warszawa. Marcin Gortat, syn Janusza Gortata, boksera, dwukrotnego brązowego medalisty olimpijskiego i Alicji Gortat, wielokrotnej reprezentantki Polski w siatkówce. Jerzy Janowicz, syn Anny i Jerzego, byłych siatkarzy. Dostali bardzo duży spadek w genach i byli wychowani w bardzo sportowych, zdyscyplinowanych rodzinach, co przełożyło się na ich sukcesy. Dlatego nawet jeśli chcielibyśmy odtworzyć czyjś sukces krok po kroku, to nam się nie uda.
Trzecim czynnikiem jest mnogość czynników. Wystarczy zmiana jednego parametru spośród tysięcy obecnych, by uzyskać inne rezultaty. Czwarty czynnik to zmienność. Punkty oparcia ulegają ciągłej zmianie. Przykłady: zmiany legislacyjne, zmiany w cyklach gospodarczych, zmiany polityczne. W efekcie jeden przedsiębiorca wykorzysta szansę rynkową, a 100 innych, którzy będą chcieli pójść w jego ślady i którzy będą działać na ciut innych zasadach, już takiego sukcesu nie odniosą. Przechodząc do kolejnych powodów, zwróćmy uwagę na egotyzm atrybucyjny. Skłonność do wyjaśnienia konsekwencji własnych zachowań w taki sposób, by zwiększyć pozytywne, a zmniejszyć negatywne znaczenie dla własnej samooceny. Większość ludzi myśli, że wykonuje większość pracy. Może przybierać różne formy. Najczęściej spotykana w literaturze jest skłonność do przypisywania własnych sukcesów czynnikom wewnętrznym, a porażek czynnikom zewnętrznym. Przykładowo, gdy uczeń dostaje ocenę bardzo dobrą, sukces przypisuje swoim umiejętnościom, natomiast gdy otrzyma ocenę niedostateczną, zrzuca odpowiedzialność na niesprawiedliwość nauczyciela czy konstrukcję testu. Tak samo rodzic będzie uznawał sukcesy dziecka, że miał przy tym bardzo duży udział, ale od porażek będzie umywał ręce, że nie ma z tym nic wspólnego. W pewnym badaniu badacze pytali pojedynczo partnerów z pary, jaki procent pracy został wykonany przez każdego z nich. Gdy dodali te procenty, suma średnio wynosiła 140%. Gdy pary zostały zapytane, jaką część kłótni zaczynają lub jaka część bałaganu jest ich, suma znów wynosiła znowu więcej niż 100%. Ludzie myślą, że robią większość pracy, ale myślą też, że sprawiają większość problemów. Jest tak dlatego, że doświadczasz i pamiętasz dokładnie wszystko to, co ty robisz, ale niewiele lub nic z rzeczy, które robi ktoś inny. Więc naturalnie przeszacowujesz swój udział i pomniejszasz udział innych. To uprzedzenie prowadzi do niedoszacowywania wpływu innych rzeczy na nasze życie. Więcej znajdziesz w książce Sukces i szczęście. Dobry los, a mit merytokracji Roberta H. Franka, amerykańskiego matematyka, statystyka i profesora ekonomii. Książka opisuje to, jak dużą rolę szczęście ma w naszym sukcesie. Tak jak widzisz, ludzie mają problem z oceną własnego sukcesu. Takim podsumowaniem może być błąd przeżywalności. To błąd logiczny polegający na koncentrowaniu się na ludziach lub rzeczach, które przetrwały jakiś proces i nieumyślnym przeoczeniu tych, które tego nie zrobiły z powodu braku ich obecności. Statystyk Abraham Wald w trakcie II wojny światowej zwrócił uwagę, że planowanie dodatkowych wzmocnień samolotów według uszkodzeń tych, które wróciły z lotów bojowych, jest błędem. Najbardziej wrażliwe mogą być właśnie obszary, których uszkodzeń nie stwierdzono, ponieważ nie pozwoliły na powrót samolotu. Życie w społeczeństwie ściśle podlega innym ludziom i ich nastrojowi czy humorowi.
Jonathan Levav z Columbia Business School w Nowym Jorku razem z kolegami przeanalizowali ponad 1000 przesłuchań warunkowych dotyczących 4 izraelskich więzień przeprowadzonych w okresie 10 miesięcy. Stwierdzili, że jeśli sędzia niedawno jadł posiłek, więźniowie mieli 65% szans na zwolnienie warunkowe. Ale im dłużej sędziowie byli bez posiłku, tym niższy był ten odsetek i często zmierzał do prawie 0% szansy na zwolnienie warunkowe. Jednak po posiłku, po przerwie na lunch, odsetek ten wzrastał z powrotem do 65%. Głodny nie jesteś sobą. Reklama Snickersów jest bardzo prawdziwa i od tysięcy takich głupich czynników formuje się twoje życie. Następnym powodem jest hiperbolizacja osób sukcesu. Ludzie sukcesu mogą mieć mniejszą wiedzę od ciebie, pomimo że osiągnęli więcej od ciebie. Patrząc na osobę w garniturze w telewizji, możesz mieć myśli, że ten człowiek jest alfą i omegą, że w pełni zasługuje na swoje miejsce, bo zdobył to ciężką pracą i wiedzą. Otóż nie masz pojęcia, może dostał pracę po znajomości lub miał dobry dzień podczas castingu. Efekt Aureoli. Tendencja do automatycznego, pozytywnego lub negatywnego przypisywania cech osobowościowych na podstawie pierwszego wrażenia. Czyli osoba, która będzie dobrze wyglądać, będzie odbierana na godną zaufania. Jednak osoba, która być może jest bardziej warta twojej uwagi, ale gorzej wygląda, zostanie uznana za niewartą twojego czasu. Bardziej uwierzysz w słowa gościa w garniturze niż kogoś w starym dresie. To samo się tyczy kanału Nie wiem, ale się dowiem. Przez wysokie umiejętności w tworzeniu kontentu każda informacja może się wydawać bardziej wiarygodna, przez marketing, animację czy mój głos. Osoby, które osiągnęły sukces, nigdy ci nie pokażą drugiej strony medalu. Pracy w wymiarze 300-400 godzin miesięcznie, rezygnacji z życia rodzinnego, rozpadu małżeństwa, dzieci wychowujących się same, chorób, konkurencji podkładającej kłody pod nogi, fałszywych relacji, problemów z prawem i wielu innych rzeczy, z którymi musiał się mierzyć każdy, kto odniósł sukces. Ogólnie rzecz biorąc, po co ktoś miałby o tym informować świat? Hej, jestem słabym rodzicem i ciężko choruję przez pogoń za sukcesem. Zawsze osoba będzie opowiadała o sobie w superlatywach. Nawet jeśli osiągnie sukces po znajomości, to i tak będzie tworzyła wizję super zmęczonej osoby ciężką pracą. Informacje w żaden sposób nie są obiektywne, zawsze przechodzą przez filtr własnego interesu. Co w takim razie robić, kogo się słuchać, skąd czerpać wiedzę? Po pierwsze, nie powinniśmy się skupiać na pojedynczych przypadkach, tylko na całym rynku. Ludzie często mówią, że 20-30 lat temu produkowane samochody były solidniejsze niż obecnie, mimo że wszelkie dane wskazują jednoznacznie, że dzisiejsze auta są bezpieczniejsze i mniej wadliwe. Skąd więc ten rozdźwięk? Bo koncentrujemy się na opowieściach o pojedynczych egzemplarzach długowiecznych Mercedesów czy Volkswagenów, które swój doskonały stan zawdzięczają pedantycznym właścicielom przesadnie dbającym o ich stan, kierowcom rzadko i mało eksploatującym swe auta, czy wyjątkowo bezawaryjnym częściom albo wszystkim trzem czynnikom naraz.
Drugą rzeczą, którą musisz zrobić, to poznać zależność większości branż. Bądź pierwszy lub bądź najlepszy. Jeśli nie jesteś pierwszy, to żeby zaistnieć, musisz być najlepszy. Nie możesz liczyć, że zrobisz to samo, co osoba pierwsza i sukces się powtórzy. Relatywnie łatwiej jest osiągnąć sukces na tendencji wzrostowej w momencie bez konkurencji, w okolicznościach, gdzie profesjonalizm nie jest wymagany. Dajmy jako przykład platformę YouTube. Osoby, które zaczynały, nie musiały mieć dobrej kamery, mikrofonu, oświetlenia, innych dodatkowych umiejętności czy pomysłu na siebie. Teraz masz tylko dwie drogi. Albo mieć znajomości u osób pierwszych, żeby cię wybili, albo być od nich lepszym. Także kupowanie książek od osób, które były pierwsze, raczej niewiele wniesie do twojego życia, bo twoje zadanie jest bardzo odległe od tego, co tamta osoba robiła. To wręcz dwie różne dyscypliny. Trzecią rzeczą jest poznanie siebie. Sugerując się prostymi poradami typu musisz wstawać o 5:00, codziennie biegać, pić szejki bananowe i tak dalej, może cię skrzywdzić. Każdy człowiek jest inny. Może dla ciebie lepsza będzie praca w nocy lub pływanie zamiast biegania, a zamiast szejków jedzenie szpinaku. Każdy człowiek jest inny i twoim zadaniem nie powinno być poznawanie zalet i wad innych osób, ale poznanie siebie i zadanie sobie pytania, w czym jesteś dobry i jakie masz wady. To się łączy z następnym punktem. Czyli poznawaj świat dla samego poznawania. Uwierz lub nie, masz za mało życia, żeby wpaść na wszystkie możliwe przemyślenia sam. Ale na ratunek przychodzą książki, biografie, podcasty, seriale, filmy, ciekawi ludzie, którzy ci pomogą w myśleniu. Nie chodzi o bezmyślne oglądanie Netflixa, ale o to, żeby wyciągać własne wnioski z twórczości. Potraktować to jak rozmowę z twórcą, co chciał ci przekazać. I nie chodzi o to, aby w ogóle nie słuchać ludzi sukcesu lub że nigdy nie mają racji. Poznawaj świat w celach naukowych, nie szukaj mentorów, spróbuj znaleźć samego siebie. Polecam playlistę Filozofia, link w opisie, gdzie poznasz różne przemyślenia na temat życia i taka wiedza może ci realnie pomóc w zrozumieniu świata. I ostatnia, moja porada. Skup się na osobach, które przegrały. Doświadczenia ludzi sukcesu są jednowymiarowe. Przykładowo, mężczyzna, który odniesie sukces, powie coś w stylu: jak najszybciej się wyprowadź od rodziców. W jego perspektywie to dobra rada, ale twoje życie może się diametralnie różnić. Może w twoim przypadku mieszkanie z rodzicami i oszczędzanie pieniędzy będzie lepsze. Słuchając ludzi porażki lub analizując, możesz mieć bardziej realistyczne rady, żeby mieć zawsze plan B, stronić od używek i hazardu, zapisywanie wydatków itd. Musisz poznać perspektywę przegrywa, ponieważ to poszerza horyzonty. Lepiej zrozumiesz świat, poznasz wtedy drugą stronę medalu. Dziękuję za dotarcie do końca. Oceń, skomentuj, wpadnij na poprzednie materiały i do usłyszenia w następnym odcinku.